To to tak jak się mówi czasem, co było pierwsze, jajo czy kura. Tak samo można również mówić o lesie. Co jest pierwsze? Czy zaczynamy mówić, jak się rodzi las, od drzewa czy od nasionka?
Narodziny drzewa. Audycja Alicji Pietruczuk i Anety Gałaburdy.
Z dużych, starych drzew, odpowiednio starych, takie, które zaczynają owocować, zbieramy nasionka. W liściastych w zasadzie, w niektórych zbieramy z ziemi, tak jak dąb, w niektórych zbieramy z drzew ściętych, natomiast w iglastych, z najpiękniejszych sosen, świerków, zbieramy z drzew stojących. Specjalnie przeszkoleni ludzie, zbieracze wchodzą na te drzewa, zbierają szyszki.
Mamy piękną czterdziestometrową sosnę, zaraz będę na nią wchodził. Jak są kiepskie warunki, jeszcze wieje wiatr, mam ochotę jak najszybciej być na dole. Ale tak powiedzmy, jak ładne słoneczko, do góry ciepło, no to ze spokojem. Sama praca, sam zbiór jest monotonny jak zbieranie truskawek, tylko rosnących trochę wyżej. Ubieram niezbędny sprzęt, uprząż, zakładam kolce, wchodzę do góry, aż na sam wierzchołek.
Dookoła rozpościera się piękna panorama. To jest dobre drzewo, nie? Jeśli chodzi o urodzaj. Tak na oko oceniam, że ma w granicach sześciu do siedmiu kilogramów. Uwaga! Leci worek!
No ładne szyszki są.
Stanisław Kułak, naczelnik Wydziału Zagospodarowania Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku.
Trochę jest zażywiczonych, duże są. Wydajność mniej więcej jest taka, że ze stu kilogramów szyszek można uzyskać około półtora kilograma nasion. I z tego można wyprodukować sadzonki na około dziesięć hektarów. Teraz te szyszki zostaną zawiezione do wyłuszczarni nasion. Taki obiekt, w którym są te szyszki przechowywane i łuszczone, pozyskiwane, wydobywane z nich nasionka.
Magazyn szyszek.
Tutaj wjeżdża auto z załadowanym towarem, szyszeczki przyjeżdżają i trafiają tutaj do tej maszyny, która oczyszcza z grubszych igieł i z malutkich szyszek. I tutaj w razie potrzeby można na to linkę naciskając zatrzymać urządzenie. Tutaj jest kontenerek, go na wadze ustawia się. W taki kontenerek wsypujemy sto kilogramów szyszek sosny, a pięćdziesiąt kilogramów modrzewia. To są już tak szyszki przygotowane do łuszczenia, trafiają do magazynu wilgotnego. Tu jest temperatura tak jak na powietrzu. Tu się przechowywuje te szyszki do momentu wyłuszczenia w okresie zimowym do wiosennego. I czekają momentu wyłuszczania. Jeżeli jest tych szyszeczek bardzo dużo, nie wyrabiamy się w czasie, są wstawiane one do klimatu.
To tutaj w takich kontrolowanych warunkach można przechowywać te szyszki, nawet latem, gdyż ustawiamy tu temperaturę trzech stopni, czterech i wilgotność dziewięćdziesiąt sześć stopni, także nie rozwijają się żadne grzyby i mogą dosłownie cały rok tutaj stać. Taka wilgoć piękna i zapach, coś wspaniałego. Mikroklimat taki śliczny. Z magazynu wilgotnego są przewożone do szaf, gdzie w temperaturze czterdzieści osiem i sześć stopni otwierają nam się tutaj szyszeczki. Taki mocny podmuch ciepłego wiaterku, od razu zapaszek. Trwa to do tygodnia. Później z tych szaf są one przemieszczane do urządzenia, gdzie następuje wyjęcie nasionka z szyszki. Szyszki spadają na taśmociąg i jadą do kotłowni. A tutaj takim taśmociągiem wędrują nasita, nasionka ze skrzydełkami i brudy oczywiście jakieś jeszcze, które pozostały.
To wszystko jest skomputeryzowane.
To jest takie urządzenie podobne do betoniarki. Troszeczkę wody dolewamy, pocierają jedno o drugie i nadmuch wiatru wydmuchuje skrzydełka i pozostają już odskrzydlone nasionka. Tylko jeszcze w tej chwili nie wiemy, czy to jest pełne nasionko, czy puste. Ale mamy do tego też urządzenie. To odbywa się na zasadzie podmuchu wiatru. Puste nasionko jest lżejszym nasionkiem. Wiaterek dmucha od spodu i te lekkie nasionka zostają tutaj w takie pojemniczki oddzielone. Później to trafia do suszenia, tak żeby je można było ładnych parę latek przechować w specjalnych chłodniach. Tu jest chłodno, no ale możemy wejść. dwa i sześć stopnia. To jest taki magazyn nie na długą metę przechowywania. Rok, dwa, ale już jeżeli chcemy dłużej, to wtedy tutaj obok w tej chłodni. No można ustawić na minus dwadzieścia stopni, wtedy tak aż tu już jest mróz. Także tutaj w takich hermetycznie zamkniętych i w szklanych butlach są przechowywane.
I w szklanych butlach.
Ale tu jest każda partia nasion specjalnie opisana, oznakowana. Tak. My wiemy, skąd te nasiona pochodzą, z jakiego regionu.
Hajnówka, Białowieża, Supraśl.
Białowieża, Supraśl, tak?
Nie może być absolutnie żadnej pomyłki.
Nasionka po odpowiednim oczyszczeniu są gromadzone, składowane i służą do wysiewu w szkółkach. I to właśnie od tego początku, kiedy to nasionko jest już oczyszczone, ocenione, rozpoczyna się rodzić drzewo.
Tutaj ta szkółeczka ma powierzchnię produkcyjną czterdzieści pięć arów. Na tych sześciu pasach został wysiany świerk, dąb przypółkowy i tutaj takie biocenotyczne gatunki, jak róża dzika, bez, kruszyna, trzmielina.
Widzę sosnę.
Panie, które wyjmują te sadzonki, to każdą tą malutką nawet sadzoneczkę to jest liczone i według normy wydawane na leśnictwa. Po prostu sosna musi mieć wysokość sześć centymetrów, taka sadzoneczka, no i
No i rosną sobie i rozpoczyna się cykl powstawania lasu. Z malutkiej sadzoneczki rośnie nam sosna, ogromna do trzydziestu nawet kilku metrów. No, w innych gatunkach, na przykład w gatunkach liściastych, dęby, potężne dęby, które widzimy, też podobnie się rodzą. Z tym, że tam nasionka zbieramy z ziemi, musimy przed dzikami zdążyć, bo dziki lubią żołędzie, więc musimy trochę im podebrać. No i tam już od razu wysiewamy na jesieni w szkółce.
Jesteśmy w leśnictwie Czeremcha, w lesie, w oddziale sto dwudziestym dziewiątym. Powierzchnia została wycięta tej zimy, oczyszczona z resztek pozrębowych i zaorana. W tej chwili już sadzimy świerk, sosnę i małą domieszkę dębu. Panowie sadzą sosnę w tej chwili pod kostur. Robi dziury w ziemi. W, w ten otwór wkłada się korzenie sadzonek, przyciska się koszturem i obdeptuje dokładnie. W ten sposób sadzimy sosnę, inne gatunki sadzimy pod szpadel, ewentualnie pod wiertnicę, specjalną maszynę napędzaną silnikiem spalinowym.
Tak.
Jakiś tutaj rozrysowany.
Tutaj będzie dwa tysiące sto posadzone dębu, dwadzieścia cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sosny i pięć tysięcy pięćset dwadzieścia świerków.
Te drzewa nigdzie nie powędrują, to znaczy one tutaj będą aż do dorosłości, aż do zrębu.
Te, które przeżyją, bo w ciągu tych około stu lat hodowli tego drzewostanu większość z tych drzew zostanie wycięta. Tutaj w tej chwili jest łącznie około trzydziestu tysięcy drzewek. Z tego zostanie około tysiąca może. Po to, żeby zrobić miejsce dla tych najlepszych.
Pani redaktor użyła kiedyś.
Za dwa trzy miesiące trzeba będzie przyjść z kosą po to, żeby wyciąć część roślin zielnych, aby odsłonić szczególnie sosnę, żeby umożliwić jej wzrost. W przyszłym roku wejdziemy tutaj z poprawkami. Te sadzonki, które się nie przyjmą, zostaną zastąpione zdrowymi. Za kilka lat wejdziemy tutaj z czyszczeniami, z cięciami pielęgnacyjnymi, usuwając brzozę, która na pewno się tutaj zasieje, usuwając część chorych osobników. Mniej więcej w wieku ośmiu do dziesięciu lat cała uprawa dojdzie do zwarcia. Wtedy będzie zachodziła potrzeba przerzedzania tych drzewek po to, żeby umożliwić rozwój tym najlepszym.
Człowiek, myślę, że sto lat to, to niewielu dożywa, a drzewa dożywają i ponad sto lat, ale są i drzewa, które dożywają dwieście i trzysta lat, ale to są już tylko jakieś pojedyncze egzemplarze. No, oczywiście ono jeszcze rośnie, jeszcze żyje, natomiast już te funkcje życiowe i to, na czym nam zależy, drewno, po tym okresie utrata wartości, na przykład w sośnie, to już się tam grzyby zaczynają rozwijać, to drewno już nie jest takie w pełni dobre do użytku.
No, podaj sadzonkę.
Ile czasu będzie to wymagało jeszcze takiej pielęgnacji intensywnej przez człowieka?
Jeszcze około sześćdziesięciu lat. Później będziemy musieli czuwać nad stanem sanitarnym tego lasu. Bez interwencji człowieka on zginie. My nie pracujemy dla siebie, zawsze pracujemy dla swoich następców.
Jest jedno takie drzewo, które młody leśnik jak posadzi, to już można wycinać to plantacje topolowe. Po wojnie były te plantacje zakładane i taka plantacja topolowa po trzydziestu latach jest już jakby gotowa do wyrębu. I taki młody leśnik, który zakładał plantację topolową, to jeszcze ją wyciął, jeszcze w to miejsce posadził co innego, bo teraz już tych plantacji coraz mniej zakładamy, a w zasadzie topolowych prawie że nie zakładamy.
Przyciśnij nogą. Tak. Dawaj drugą. Dawaj drugą teraz. O, już za daleko.
Przyroda działania leśnika weryfikuje w jakiejś formie i to, co żeśmy posadzili, nie zawsze później się okazuje, że, że dobrze zrobiliśmy, że trafiliśmy niejednokrotnie. Trzeba zrezygnować z tej sosny, którą posadziliśmy, czy z tego dąbka, po to, żeby tam zachować to nasionko, które samo przyfrunęło, spadło. Aczkolwiek nie zawsze przyroda dąży do pewnych uproszczeń, natomiast człowiek dąży do, może nie maksymalnych, ale do korzyści wymiernych dla człowieka. Przyroda tworzy ten las i konsumuje go sama. Nie wytwarza drewna, natomiast z tego lasu, który człowiek tworzy, sterowanego lasu, no więc kończy się wymianą pokoleń, my to nazywamy, czyli wycinamy, ale mamy następne pokolenie przygotowane, które wchodzi w to miejsce. Oczywiście przyroda ciągle nie jest rozpoznawalna przez człowieka do końca i oczywiście samo powstawanie tego lasu i sterowanie nim przez człowieka to jest procesem bardzo złożonym, skomplikowanym, no i wymaga pewnej wiedzy, doświadczenia, ale i pokory wobec praw przyrody, bo tutaj nie możemy powiedzieć, że my wszystko wiemy. No po prostu przyroda to w długim okresie odtwarza las. Nam, człowiekowi, potrzebny jest krótszy. My pewne procesy chcemy skrócić, chcemy nimi posterować, natomiast to są wszystko procesy przyrody i to było duże niebezpieczeństwo, gdybyśmy zaingerowali w to. Rolnik może zmiany genetyczne wprowadzać. My tutaj nie chcemy, boimy się tego. Nieszanowanie tych praw przyrody czy ignorowanie ich mogłoby bardzo źle się skończyć dla nas.